Hmm, niestety się dzisiaj urlop kończy i jutro lecimy do domu. Mhm, my jutro o dziesiątej mamy odlot. O dziesiątej? My też. Chyba lecimy tym samym samolotem. O tak, to by było takie fajne zakończenie urlopu. Mogłybyśmy się bawić w samolocie. Tak. Ja tego nie rozumiem. Walizki przecież już są w samolocie, a na co my tutaj czekamy? No bo nie można jeszcze wchodzić do samolotu. Tak, Marysia ma rację. Zuzia, proszę mieć cierpliwość, zaraz będziemy mogli wchodzić. No dobrze. Wiedziałam, lecimy razem. Mhm, ja też się cieszę. Lot na pewno nie będzie nudny. <laughs> Możemy wchodzić. No to chodźmy. Lenka, my mamy najlepsze miejsce. Mhm. Hmm, a my koło telewizora. No to jest niesprawiedliwe. Zuzia, przecież to nie szkodzi. Zobacz, my widzimy na ekran. Hm, właśnie. <laughs>
Último aviso a los señores pasajeros del vuelo Germanwings tres, cinco, dos, tres con destino Hannover. Embarquen urgentemente.
Jesteśmy wysoko. Juhu! Chodźmy, pobawmy się w taką grę zgadywanie. I dorośli też. Wtedy czas nam szybko zleci. Dobry pomysł. Tak, super. To zaczynamy. Mogę być pierwsza? Tak, możesz. Okej, to zadaję wam pierwszą zagadkę. Mam trzy różne oczy, ale i tak nic nie widzę. Pojazdom i przechodniom przekazuję, kiedy muszą stać, a kiedy jechać. Kim jestem? Hmm, jakoś nie wiem. Czekaj, może samochód? Nie, źle, samochód przecież nie ma trzech oczu. <laughs> A może jakiś potwór? Nie, też nie. Światła drogowe. No tak.
Ach tak.
A teraz ja. Dwa dni temu była niedziela. Wczoraj był poniedziałek. A jaki dzień jest jutro? Hmm, pomyślę. Ale nie wiem. Naprawdę nie wiem. Poza tym nie umiem liczyć, bo nie mam matematyki. Tu nie potrzebujesz matematyki. A może wtorek? Hmm, prawie. Nie wtorek, ale środa. A. A teraz ja. Proszę uważnie słuchać. Jestem owalna i trzeba się ze mną ostrożnie obchodzić. Można mnie jeść, wszyscy mnie lubią i mam słoneczko w środku. Kim jestem?
Słoneczko w środku. Co? Jestem jajkiem, przecież to takie łatwe. A, słoneczko to żółtko. Teraz ja. Mam kapelusz bez głowy i żyję przeważnie w lesie. Mam nogę, na której stoję, ale ta noga nie ma buta i nie mogę się poruszać. Kim jestem? Grzybem. Dobrze. A teraz ja chcę. Żyję przeważnie koło wody albo w wodzie. Jak chodzę, to mam cztery nogi. Umiem pływać i nigdy nie opuszczam mojego domu, nawet jak śpię. Kim jestem? Hmm, to musi ktoś powolny być. Kto jest powolny? Wiem, ślimak. Nie, ale prawie. E, ja wiem, żółw. Dobra odpowiedź. Ja bym też chciał, zabawa mi się podoba. Okej, jestem spokojny, jak ty też jesteś spokojny. I poruszam się od razu, jak ty się poruszasz. Kto wie, kim jestem? Nie mam zielonego pojęcia, to jest naprawdę trudne. Mhm, muszę pomyśleć. Czekaj, czekaj, kto robi wszystko, co ja robię? Mm, hmm, ciężkie. Zuzia. Marysia, nie, to nieprawda. Prawda, ty zawsze robisz wszystko, co ja robię. Nie, właśnie, że nie. Dzieci, przestańcie się kłócić. No, ale Marysia mówi, że ja wszystko robię, co ona robi. Tak, nie powinna tak mówić. Ale wysiadajcie w tej chwili. Nie chcę kłótni w samolocie. Hm, jak zawsze mi dokuczasz. Hm, ja wiem, chyba wiem, to jest cień. Tak, Lenka, dobrze. A teraz ty, Zuzia. Chętnie. Jestem słodki, kremowy, okrągły i duży. I jestem zawsze płonącym gościem na waszych urodzinach. Kim jestem? He? Nie mam pojęcia. Hmm, toż nie wiem. Ale ja wiem, tort urodzinowy. Tak, Lenka. Teraz ja. Nie jestem duży, jestem naprawdę mały. I nie jestem silny, ale mój dom zawsze muszę dźwigać. Jestem śliski. I kim jestem? To jest zbyt proste. Kto wie? Hmm, jakie zwierzę dźwiga swój dom? To było za proste, ślimak. Tak, Zuzia. Ola. Ola.
Adios. Dobrze, dalej się bawimy. Przepraszam, a mogę z wami zgadywać? Oczywiście. Jak pan umie dobre pytania zadawać i zgadywać, to proszę. Postaram się. Mam cztery silne nogi, które nie chodzą, tylko stoją. A jak jakaś mysz przez pokój przebiega, to mogę być ratunkiem. Kim jestem? O, to wiem. To chyba stół. Prawda? Dobrze, a skąd wiesz? <laughs> No bo sama się boję myszy i kiedyś wchodziłam na stół. <laughs> Ja też. Tato, a może ty znowu? Dobrze. Mam długie igły, ale szyć nie umiem. A na spacery wychodzę tylko nocą. Czy ktoś mnie zna? Do końca nie jestem pewna. Hmm, przypuszczam, że to jeż. Jeż ma przecież igły. No tak, tak, ma. No to jeż. Bardzo dobrze. Jak mną rzucisz, to się roztłuczę, a jak we mnie spojrzysz, to zobaczysz siebie. Hmm, tym razem nie wiem. Hmm, można na to spojrzeć albo do tego i się może roztłuc. Nic innego, tylko lustro. No tak.
Último aviso a los señores pasajeros del vuelo Germanwings tres, cinco, dos.
Wylądowaliśmy. Hurra! Ale lot był taki fajny i wesoły. Tak, bardzo. Niestety musimy się pożegnać. Ale po wakacjach się znowu w szkole spotkacie. Hmm, taka szkoda, z Anią było fajnie w Hiszpanii. Musimy znowu gdzieś razem pojechać. <laughs> Tak. Ale my wtedy też. Tak, bo zawarłyśmy przyjaźń. Gdzieś znowu razem pojedziemy. Prawda? Mhm. Tak. No to cześć, Ania. Cześć. Hmm. A my się widzimy w przedszkolu. Mhm. Mm. Słodkie dziewczynki.